O, kochanie, patrz, Maja, w końcu jest. Usiądź, Maja. Okej. Lubię hot dogi, dziękuję, mamo. Wiem, dlatego zrobiłam. Ale gdzie rurka do picia? Rurki? Wszystkie są brudne i są w zmywarce. Ale ja rurkę potrzebuję. Och, Maja, no przecież możesz wypić wodę bez rurki. Poza tym powinnaś wypić, bo picie jest bardzo ważne. To niezdrowo, że nic do jedzenia nie pijesz. Tak, tata ma rację. A no tak, tak, ale ja rurkę potrzebuję. Maja, no nie będziemy teraz specjalnie ze zmywarki rurki wyciągać i myć. No przecież jesteś już duża i umiesz z kubka pić. Nie rozumiem tego. No przecież wiem, tylko że, ale... <laughs> Maja, pij. <clears throat> Co się z nią dzieje? No sam nie wiem. Kochanie, musimy porozmawiać. Zauważyłam, że w ostatnim czasie Maja unika wody. Na przykład nie chce chodzić ze mną na basen. Jak się kąpie, zamyka się w łazience. Tak kiedyś nigdy nie robiła. Tak, rzeczywiście. Mam jeszcze jeden przykład. Ostatnio kuzynka chciała ją zabrać do akwaparku i Maja odmówiła. Porozmawiam z nią. Maja, musimy porozmawiać. Nie, chcę być sama. Nie, Maja, rozmawiałam przed chwilą z twoją mamą i ona twierdzi, że ty unikasz wody. Nie chcesz już chodzić na basen, zamykasz się w łazience, pomimo że nigdy tak nie robiłaś. Nie myjesz rąk, jak wchodzisz do domu. I nie napijesz się nawet łyka wody bez rurki. Co się dzieje? A zostaw mnie w spokoju! Maja, ty nigdy tak nie robisz. Ach, idę. Ciężka sytuacja. Maja, chociaż ze mną porozmawiaj, proszę. Tak, dobrze. I przepraszam za moje zachowanie, że taka byłam i tak krzyczałam. Już tak nie będę robić. To się cieszę, Maja. Chcesz może teraz się czegoś napić? Okej, ale proszę z rurką. Dobrze, stres nam jest niepotrzebny. A ja przepraszam, że taki stres robiłam. Nie szkodzi. Na szczęście już się z rodzicami nie kłócę. Uwielbiam lizaki. O, wow! Jak to możliwe? Mama i tata nie mogą tego widzieć. A jak to zastopować? Ta bańka cały czas się unosi. O, zniknęła, na szczęście.
To było niemożliwe. Był to przypadek, czy byłam to ja? A może jednak, bo nikogo oprócz mnie nie było w kuchni. <laughs> Chyba wiem. Czy ja posiadam supermoce? Czyli od razu je muszę wypróbować. Mamo, tato, idę na plażę. Dobrze, Maja. Ważne, nie mogę się zmoczyć. I wypróbuję moje moce. Okej, muszę się koncentrować. A, udaje się. Spróbuję jeszcze raz. <laughs> Najchętniej bym dotknęła tej bańki, ale nie mogę, bo się zamienię w syrenkę. Czas na mnie. Idę do domu z moją supermocą. Napiszę o tym w moim pamiętniku. Nie, nie, ja otworzę. Tak, dzień dobry. Dzień dobry, czy jest Maja w domu? Tak, jest w pokoju. U góry pierwszy pokój po prawej. Dziękuję bardzo. A ty co tu robisz? Chciałam przeprosić za wszystko, co ci zrobiłam. Co my zrobiłyśmy? Wiesz co? Ja ci nie wierzę. To na pewno znowu jakaś wasza zagrywka. Nie, proszę, uwierz mi. Mam ci powiedzieć, co się wydarzyło? Okej. Wiesz co? Jak ty poszłaś, to one mi powiedziały, że ja się nie umiem bić. No i one mi każą następnym razem cię tak porządnie zbić. Ale ja tak nie umiem. I ci coś zdradzę. Ale co? One już od dawna każą mi dokuczać innym i być złośliwą. Ja nie umiem się obronić i muszę zawsze tak robić, bo inaczej one zdradzą moją tajemnicę. Jaką tajemnicę? Nie mogę powiedzieć. Mi możesz zaufać, ja nie jestem taka jak one. Jak raz nocowałyśmy razem w nocy, to się posikałam do łóżka. No, ale to nic strasznego, to się każdemu może zdarzyć. No. No, a potem? Ja im powiedziałam, że nie chcę cię tak mocno bić, bo się boję, że dostaniesz się do szpitala albo się coś stanie. Ale one pod żadnym warunkiem nie chciały tego zaakceptować. Zagroziły mi, że jak jeszcze raz cię porządnie nie zbiję, to one już nie będą moimi przyjaciółkami. I jak powiedziałam, że ja taka nie jestem i nie będę cię bić, to poszły. Poszły, straciłam je na zawsze.
O, to bardzo mi przykro. Masz podobnie jak ja. Ja też jestem sama i nie mam koleżanek. Nie masz? Naprawdę? Bo ja myślałam, że ty masz koleżanki. Nie, wszyscy myślą, że ja tylko się uczę. Ojej, nie wiedziałam. Ale co, wybaczysz mi? Proszę. No dobrze, nie będę taka. A, dziękuję, jesteś miła. A mogłabym coś zapytać? Co to jest? A, nie ruszaj. To znaczy, proszę, daj mi to. Ale co to? Nie, nie, to nic takiego wielkiego. To jest od mojego dziadka. Ale ta muszla na tym jest. Ach, to taka książka o rybach. Aha, lubisz ryby? A tak? Każdy lubi coś innego. Masz ochotę na basen? Dlaczego chce każdy ze mną iść na basen? Ja nie mam ochoty na basen. Okej, a masz ochotę na coś innego może? Mhm, chętnie. Dobrze, to chodź. To był naprawdę fajny dzień. Tak, tylko jednej rzeczy nie zrozumiałam tak do końca. Dlaczego zrezygnowałeś z masażu dla nóg? Ta woda była taka fajna, ciepła. A, <laughs> nie, tak jakoś nie miałam ochoty. Jakoś ci nie wierzę. Tak, naprawdę nie miałam ochoty. Wiesz co, ja muszę iść do domu. Hej, czekaj, stop, no gdzie idziesz? Taki fajny dzień był. Tak, ale ciągle mówisz o tym masażu do nóg. Tak, tak, w porządku, ja tylko chciałam wiedzieć, dlaczego zrezygnowałaś z tego. Nie chciało mi się po prostu, no to chodź. Dobrze. Ale fajnie było w zoo. Mi się też podobało. Wiesz co, jesteśmy tak długo przyjaciółkami, ale nigdy nie byłyśmy razem na basenie. Dlaczego chcesz ciągle na basen? No bo na basenie fajnie jest. Wszyscy chodzą na basen, to normalne, a ty nigdy nie chcesz. Co jest? Przyjaciółki o wszystkim sobie mówią. No, chętnie bym ci powiedziała, ale nie mogę.
Nie możesz albo nie chcesz. To skomplikowane. Jak mi nie ufasz, to nie jesteśmy przyjaciółkami. Przyjaciółki nie mają tajemnic. Ach, dobrze, chcesz wiedzieć? To chodź ze mną. Teraz dowiesz się o mojej tajemnicy. O. I? O, nie wierzę. O, syrenka! I jeszcze coś. Posiadam magiczne supermoce. Co? Naprawdę? Pokaż. Patrz. O, potrafisz bańki wodne unosić w powietrzu.
Mówię ci, ona tego pożałuje. Jak ją złapiemy, to już nie będzie taka mądra.
O, Maja, chowaj się, one tu idą. Co mam zrobić? Schowaj się pod wodą. Szybko, pośpiesz się. Tak. Uff.
A, tutaj się podziewasz. Szukałyśmy cię. A co ty tu na plaży? Tak sama?
Nie potrzebuję was.
Co ty mówisz? Właśnie.
Idźcie stąd. Mam lepszą przyjaciółkę niż wy dwie razem.
Ty zdrajco! Znamy cię już od przedszkola i zawsze nam wierna byłaś.
Tak, i dopiero teraz wiem, że jesteście fałszywe i nie jesteście prawdziwymi przyjaciółkami.
Jak ty się zgrywasz?
I ty to mówisz.
Gdzie ona jest? Co ona nurkuje? Co? A, słuchaj, co ty myślisz, co ona ma za przyjaciółkę?
Nie mam pojęcia. My donikniemy tego. Mam rację? No powiedz, że mam rację. Zawsze masz rację. Chodźmy do galerii, nie traćmy czasu dla niej. Pff, masz rację. Chodź, poszły. Ach, fajnie było z tobą pływać. <laughs> A w domu musisz mi koniecznie o twoich supermocach opowiedzieć. <laughs> Dobrze. Mogę ja cię wysuszyć? Okej. <laughs> O, <laughs> haha, jesteś człowiekiem. To jest jak czary. Tak się cieszę, że jesteś moją przyjaciółką. <laughs> Ja też. Wiesz co, ja się cieszę, że zdradziłam ci moją tajemnicę. Dziękuję, że mi zaufałaś, ale teraz czas na twoją supermoc. Tak. A dlaczego mnie wodą spryskałaś? Ach, to przecież tylko tak miało być. Dla zabawy. Aha, ale teraz mi jest bardzo zimno. Tak jakby mnie mroziło. O. Czekaj, co mówisz? No, powiedziałam, że ta woda jest jak zamrożona. O. Lodowata woda, przecież jest lato. Momencik.
Aha, wiem, wiem, to ja tą wodę zamroziłam. Czyli mam teraz drugą supermoc. Drugą supermoc? Tak, tak. Ja umiem wodę kontrolować i wodę zamrażać. Tak, świetnie, tylko że mi jest zimno. <laughs> Przyniosę ręcznik, zaraz będzie lepiej. Proszę. Dziękuję. Że ty wodę umiesz kontrolować, to super sprawa, ale że ty wodę umiesz zamrażać, to mi się za bardzo nie podoba. Idziemy na dwór? Tak. Wiesz co, dzisiaj jest cudowny dzień, bo otrzymałam drugą supermoc i mam super przyjaciółkę. O. Taki fajny chyba nie będzie. Co?
No, ty się od nas odizolowałaś. Mamy rację?
Nie, ale zdecydowałam się na prawdziwą przyjaźń. Aha, prawdziwą przyjaźń.
A więc Maja to twoja przyjaciółka?
Tak, zostawcie mnie i moją przyjaciółkę w spokoju, bo zobaczycie. Maja ma rację. Poza tym moja przyjaciółka Maja jest kimś wyjątkowym i radzę wam z nami nie zadzierać. Tak.
Kimś wyjątkowym to tylko ja jestem. A teraz z tobą się rozliczymy, ty nasza eksprzyjaciółko. Dlaczego ty przyjaźnisz się z tą kujonką? Właśnie!
Ja byłam w waszej niewoli, wy zawsze rozkazywałyście mi. Teraz mam przyjaciółkę.
Ha! Ty nigdy swojego zdania nie miałaś. Ktoś ci musiał rozkazywać. Ha!
Takie coś to nie przyjaźń.
A!
O!
Czekaj, jeszcze coś zrobię.
Jak może być ta woda taka lodowata? Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Wy tego pożałujecie. Zobaczycie. Z nami jeszcze nikt nie zwyciężył. Nie, nie. Właśnie. My zawsze będziemy górą, a wy tylko dołem. <laughs>
W legendach na ogół dobro wygrywa ze złem. Zobaczymy.